Czy warto robić krótkie, przypadkowe filmiki? Może z czasem nabiorę doświadczenia, przekonania, czy warto i, i patrząc z tej strony, że mogła być nieskończona ilość, w takim razie czy właśnie tego typu produkcji, że tak nazwę, i czy, czy jest sens. Na, na razie zrobię. Obejrzałem filmik, pod którym nie ma komentarzy, no więc pomyślałem, że nagram swoje wideo na moim kanale, chociaż pewnie nikt go nie obejrzy, nie, nie dotrze do autora, ale, ale, ale może jednak ktoś obejrzy i w ten sposób zareklamuje. To jest kanał y, Dwie Ryby albo dwa, dwójka ryby kropka p l. Rafał Porzeziński dzisiaj na temat nigdy nie bądź zbyt zły. I chcę powiedzieć, że mnie to przekonuje i ten gość jakoś no, naprawdę mówi trafnie i wygląda przekonująco i mówi przekonująco. Pewnie dużo rzeczy się ogląda, których chciałoby się wypowiedzieć. Tym bardziej, że można pozytywnie, na przykład, tak jak powiedziałem, komentarze są wyłączone. No ale pomyślałem, że, żeby, że w sprawie tego y, krótkiego zresztą filmiku, gdyby był dłuższy, może bym nie, nie, nie wysłał do końca. Nagram swoje y, też krótkie y, wideo. No, ponieważ treść jest dobra, ja też pozytywnie podszedłem, to może to jest pozytywne.